Witajcie kochani w moim knitting vlogu. Cieszę się, że znowu się tutaj widzimy. E, chwilę mnie nie było. Jeszcze się w ogóle z Wami nie przywitałam w grudniu, także witajcie. Cieszę się, że jesteście tutaj ze mną na kanale i mam nadzieję, że Wasz grudzień jest świetny, że Was to mocno nie przysypało, bo wiedziałam, co się dzieje teraz w Polsce, także mam nadzieję, że trzymacie się cieplutko i że wszystko u Was w porządku. Witam się z Wami w moim ukochanym swetrze. Jest zima, więc najwyższy czas wyciągnąć swoje najgrubsze swetry z szafy. Sweterek jest robiony na bazie swetra Easy Sweater od Dagny Zielińskiej. Jest on robiony podwójną nitką Merynosa w kolorze takim beżowym i w kolorze złamanej bieli. Przerabiałam go na piątkach. Zresztą opowiadam więcej o moim filmie, do którego Was tutaj odsyłam. W filmie o wszystkich sweterkach, jakie wydziergałam. Jest super ciepły, naprawdę super się sprawdza na takie chłodne, zimowe dni. Jak widzicie, założyłam sobie tutaj takie światełka, bo chciałam, żeby zrobił się taki troszeczkę nastrój, może troszeczkę taki bardziej świąteczny. Jeśli chodzi o mnie, no to jak wiecie, mieszkam tutaj na wyspie, na Korsyce. Nie mam przy sobie rodziny, także święta będą jak zwykle spędzone w bardzo skromnym gronie, czyli ja, mój mąż i nasze dzieciaki. I bardzo czuję ten klimat świąt. Kiedy byłam mała, to można powiedzieć, że bardziej jakoś to było czuć w powietrzu. No, tymi może światełkami chciałabym tak troszeczkę się bardziej nastawić e, świątecznie. Wiem, że są splątane, ale miałam do wyboru albo rozplątywać światełka, albo do Was rozmawiać, <laughs> więc wybaczcie mi, jakoś to ogarnę w przyszłym czasie. Jesteśmy jeszcze w początkowej fazie grudnia, także mam czas na to, żeby udekorować ten dom. W ogóle w planach miałam nagrywanie vlogmasa, ale sama osobiście nie nadążam z oglądaniem wszystkich vlogmasów. To nie jest tak, że muszę to robić, ale jednak mam ochotę, wszyscy wypuszczają te filmy i ja też chcę być na bieżąco z tym, co się u każdego dzieje. Także fajnie, podziwiam Was, dziewczyny, że macie taką motywację, że macie na tyle sił, czasu i energii, żeby to wszystko ogarnąć. Naprawdę buziaki dla Was. No ale do rzeczy. Co u mnie? Co u mnie ciekawego? Co u mnie w drutach? Co się dzieje? Otóż, yy, no nic ciekawego. Wszystko, co się dzieje na drutach, już chyba zostało, już chyba zostało powiedziane na Instagramie i powiem Wam, że bardzo dużo energii e, zajął mi sweter mojego męża. Powiem Wam, że on już się tam suszy, on jest gotowy, ale jeszcze go nie mogę Wam pokazać, bo jest mokry. Dlatego musicie czekać z aktualizacją, jeśli chodzi o zipper sweater. Także dzisiaj przychodzę do Was pogadać na temat moich kapci, które zresztą mam na sobie. Odkąd dodałam zdjęcie na Instagrama, to, <laughs> to ogólnie zorientowałam się, że bardzo dużo dziewczyn chciało takie kapcie wydziergać i no nie wiem, nie spodziewałam się takiego odbioru, takiego pozytywnego odbioru tych kapci, dlatego że są to dosyć specyficzne kapcie. Przynajmniej mi się tak wydawało, że to są specyficzne kapcie. Bardziej spodziewałam się tego, że ktoś mnie raczej wyśmieje, niż e, poklepie po ramieniu i powie: wow, super kapcie, nie? <laughs> Mowa tutaj oczywiście o tych kapciach Doble Tøfler. Wybaczcie mi, ja już w nich chodzę, także one nie wyglądają tak jak, tak jak na tym zdjęciu na Instagramie, na który Was zresztą zapraszam. E, koniecznie tam zajrzyjcie, jeśli chcecie być na bieżąco z, moją, z moim dzierganiem, z tym, co się dzieje u mnie, może troszkę bardziej prywatnie. Zapraszam Was serdecznie. Kapcie są jak najbardziej w użytkowaniu <laughs> na co dzień, odkąd je zrobiłam, to powiem Wam, żal mi było je po prostu zakładać, ale no, nosi się je świetnie. Wszędzie tutaj w domu mam płytki i jest <laughs> bardzo zimno w stopy. I kiedy zakładam te kapcie, to naprawdę cały ten mój problem znika. A więc do rzeczy. Kapcie powstały z Alaski, z firmy Drops. Myślę, że jest to Wam dobrze znana wełna.
Jest ona przeznaczona na druty numer pięć. Ze względów estetycznych wybrałam szary kolor, żeby było łatwiej je doczyścić z ewentualnych zabrudzeń czy włosków. Włóczka ma, moi drodzy, w pięćdziesięciu gramach ma siedemdziesiąt metrów. Jest to sto procent wełny, która nadaje się do filcowania. To jest bardzo ważne. Potrzebujemy wełnę, która nadaje się do filcowania. Pierwotnie we wzorze jest e, użyta inna wełna od Sandnes Garn, em, której nazwy nie jestem w stanie wymówić, <laughs> także musicie mi wybaczyć. E, prawdopodobnie gdybym się uparła, znalazłabym ją gdzieś tutaj na jakiejś francuskiej stronie. Wiem, że między drutami jest ta wełna dostępna, ale szczerze Wam powiem, e, nigdy nie miałam do czynienia z filcowaniem. E, nigdy nie miałam do czynienia z takimi rzeczami, więc bałam się troszeczkę inwestować w jakąś droższą wełnę. Chciałam jednak e, skorzystać z opcji tańszej, dlatego że miały być to kapcie. Ważne było dla mnie to, żeby to była wełna, czyli naturalny skład, ale mimo wszystko nie chciałam przepłacać. No i padło na Alaskę. I powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego wyboru, bo ta wełna sprawdziła się naprawdę świetnie. Jeśli chodzi o inspirację, założę kapcie, bo zimno w stopy. Jeśli chodzi o, o moją inspirację, to e, naprawdę z wielką, wielką przyjemnością słucham dziewczyn, które prowadzą podcast Two Purls in the Pod. E, także są to, podejrzewam, że są to przyjaciółki i bardzo mi się podoba ta chemia między nimi. I tak, przeglądając ich e, kanał na YouTubie, e, trafiłam na odcinek Sary, która właśnie w tym odcinku dziergała takie kapcie. I powiem Wam, że jakoś nigdy nie miałam w planach wydziergania takich e, kapci, nigdy to nie było moim marzeniem, ale kiedy zobaczyłam to u Sary, e, stwierdziłam, że czemu nie, muszę po prostu, że muszę spróbować, tym bardziej, że cała ta akcja z tym filcowaniem, powiem Wam, że to jest jak dla mnie jakiś taki bardzo ciekawy proces. Nigdy tego, nigdy tego nie robiłam celowo. Zdarzyło mi się sfilcować rzeczy, ale to był bardziej e, przypadek. <laughs> I stwierdziłam, że takie kapcie mi się przydadzą. I poza tym będzie to jakieś dodatkowe doświadczenie do mojego portfolio e, dziewiarskiego. I kupiłam włóczkę i, i wydziergałam te kapcie. Jeśli chodzi o wzór, e, to ja osobiście korzystałam, tak jak proponowała mi to Sara, ja korzystałam ze słownego tłumaczenia Ingi na kanale Knitting Traditions. Ona tam z, norwo- z norweskiego słownie tłumaczy cały wzór, podaje tam ilość oczek i, i mówi, jak powinniśmy wydziergać te kapcie. Jeśli bardzo chcecie wydziergać swoje, to zapraszam Was na oficjalną stronę Sandnes Garn. Jeśli w swoją wyszukiwarkę wpiszecie Sandnes Garn Doble Tøfler, to wyskoczy Wam oficjalna strona Sandnes Garn i tam już będzie wzór, który jest bezpłatny po angielsku. Co ważne po angielsku, dlatego że wcześniej był on dostępny bezpłatnie tylko w wersji nor- norweskiej lub szwedzkiej, duńskiej. Przepraszam, ale, ale nie wiem, nie wiem z jakiego kraju jest um, ta firma. Ja go tutaj podlinkuję pod spodem, także zaglądajcie sobie tutaj do opisu. E, wzór można sobie ściągnąć, ja już go mam na swoim telefonie. A więc pokażę Wam jeszcze, jak wygląda kapeć po wydzierganiu. Troszeczkę, no dobrze, niech, niech będzie. Może nie straci swojej, nie straci swojej formy. Także po wydzierganiu mm, ze wzoru otrzymujecie takie oto, można powiedzieć, zamknięte z każdej strony rajstopy, e, które potem wkładacie jedna, jedna w drugą i tym sposobem otrzymujecie, otrzymujecie kapeć. Dzierganie naszych kapci zaczynamy w tym miejscu, narzucamy oczka. We wzorze jest napisane, żeby dziergać na okrągło i na końcu zszywać tą część. Patrząc na to, że to będzie nasza pięta, no nie chciałam tutaj mieć żadnego szwu. Ja nie lubię szycia i wiem, że mogę zrobić to źle, dlatego nie chciałam ryzykować. Narzuciłam te oczka metodą Judy Cast On, Magic Judy Cast On. Na pewno wiecie, o co chodzi, bo jeżeli przerabiacie wzory od Petit Knit, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. I potem leciałam już, już na okrągło. Dochodzimy później do tego momentu, tego można powiedzieć rozpierdnika. <laughs> I drugie oczko zostawiamy na żyłce, czy tam na włóczce, cokolwiek macie. Dorzucamy sześć oczek po to, żeby móc robić w okrążeniach i potem robimy, robimy okrążenia i zwężenie na palce. Jedna mała uwaga, żeby się nie pomylić, żeby ten kapeć dobrze się układał na stopie. Pamiętajmy o tym, że nie zwężamy tutaj na palce, tylko zwężamy tutaj. Czyli musimy buta tak jakby spłaszczyć w ten sposób. Tu jest ten szew, tutaj musimy to tak spłaszczyć i zwężamy tutaj po to, żeby po złożeniu kapci on się dobrze układał, żeby to zwężenie było po tej stronie. To taka jedna mała uwaga. Postaram się Wam tutaj e, Postaram się Wam tutaj wbijać małe przebitki tego, jak mi szło dzierganie. Powiem Wam, że ten projekt bardzo Powiem Wam, że ten projekt bardzo mnie pochłonął, kiedy tylko narzuciłam na druty jedną, jednego kapcia, jedną tą skarpetę, to leciało to <laughs> bardzo szybko. Ostatnio siedziałam sporo w czapkach i kiedy przerzucacie się z drutów trzy i pół na druty pięć i pół, no to to płynie, no po prostu to płynie samo, tym bardziej, że używałam drutów metalowych, czyli standardowych dla mnie i naprawdę świetnie się robiło te kapcie. Można praktycznie wydziergać je, w, jeśli ktoś ma więcej czasu, nie ma dzieciaków lub się bardzo, bardzo mocno uprze, to myślę, że takie kapcie mogą powstać nawet w jeden wieczór. Jeśli chodzi o rozmiar drutów, to we wzorze używamy drutów numer pięć i pół, mimo tego, że Alaska jest przeznaczona na druty piątki. Ja robiłam wszystko zgodnie ze wzorem. Mój standardowy rozmiar buta to trzydzieści dziewięć. Ja wybrałam rozmiar trzydzieści osiem przez trzydzieści dziewięć, jeśli chodzi o, o rozmiarówkę tych kapci. I powiem Wam, że mogły być ciutkę ciaśniejsze, ale z drugiej strony stwierdziłam, że te kapcie i tak będą często prane, co jest właśnie chyba jedną z największych zalet, oprócz tego, że są mega ciepłe, to to, że mogę je prać, mogę je wrzucać do pralki, kiedy tylko się zbrudzą i nie będę się bać, że coś im się stanie, bo <laughs> już są sfilcowane, także naprawdę świetna sprawa. Um, także w sumie mogło być troszeczkę ciaśniejsze, ale cieszę się, że mam tą marżę, także gdybym teraz jej wyprała na przykład, nie wiem, w sześćdziesięciu stopniach, to myślę, że też będzie spoko, może nawet się troszeczkę e, skurczą. Jeśli chodzi o moje kapcie, to najfajniejszą rzeczą było właśnie filcowanie. Wiecie, co innego jest, kiedy robimy sobie sweter, czapkę i bardzo się boimy, że coś jej się stanie i z tym drżeniem rąk wrzucamy coś do wirowania, a tutaj z pełną premedytacją wrzuciłam te kapciochy do pralki i czekałam na ten efekt. Ja moje kapcie wyprałam razem z ręcznikiem, bo chciałam, żeby tam wystąpiło dodatkowe tarcie, żeby ta wełna jak najmocniej się sfilcowała. Pralkę nastawiłam na czterdzieści stopni i taki chyba krótki program, już nawet nie pamiętam. I dorzuciłam zwykłego proszku do prania. Dlaczego dorzuciłam takiego proszku do prania? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy tak się robi, to było moje pierwsze filcowanie, ale powiem Wam, przyznam szczerze, że kiedy tylko dostałam tą wełnę, to pierwsza rzecz, którą pomyślałam o niej, to no, że śmierdzi mocno baranem. <laughs> I zależało mi też na tym, żeby pozbyć się tego zapachu takiej żywej owcy. <laughs> Kocham baranki i naprawdę cieszę się, że dają nam swoją wełnę, ale ten zapach był dla mnie nie do zniesienia, kiedy tylko otworzyłam to pudełko z przesyłką.
Było ciężko. <laughs> Także do prania dorzuciłam normalnego proszku, buciki się wyprały. To było takie śmieszne, że wrzucamy takie, wiecie, takie mega długie rajty, a wyciągamy coś naprawdę takiego skurczonego. Ale powiem Wam, że jeśli za bardzo Wam się nawet te buciki sfilcują, to je z łatwością można naciągnąć i dopasować do Waszej stopy, e, także nie bójcie się, wszystko można nawet jeszcze po filcowaniu dopasować do Waszej nogi. Jeśli macie wrażenie, że to jest zbyt e, ciasne, to wszystko się jeszcze tam ponaciąga. Dobra. Nadeszła wielkopomna chwila. <laughs> Upsi. No, są sfilcowane rajty na maksa. Sprawdzę, czy się troszeczkę się naciągają. No, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Także sfilcowało się. To jest, to jest fakt.
No, jestem pod wrażeniem.
No i jeśli chodzi tutaj o blokowanie tych bucików, to tutaj jest to kluczowe. Bardzo zależało mi na tym, żeby te kapcie nie wyglądały tak jak na zdjęciach z oficjalnej strony Sandnes Garn. Być może blokowane są na, bez wkładania jeden bucik w drugi. Nie mam pojęcia, ale Inga z kanału Knitting Traditions wspomina o tym, że blokuje, będzie blokować te kapcie dopiero wtedy, kiedy osoba, której miała je ona dać, będzie przy niej i podejrzewam, że chodzi tutaj o dopasowanie do stopy. Każdy z nas ma inny um, rodzaj stopy, inny kształt, szersze, węższe, dłuższe. Same wiecie, o co chodzi i mi bardzo zależało, żeby te kapcie nie były takie, pff, wiecie, takie szerokie. Bardzo mi zależało na tym, żeby te kapcie były możliwie jak najbardziej przylegające do stopy i jak najbardziej zgrabne. Metoda, której użyłam, być może nie jest zbyt glamour, <laughs> ale działa i mi się wydaje, że to dało naprawdę świetny efekt. Może, być może dlatego Wam te kapcie się tak bardzo spodobały. Otóż mój sposób na blokowanie tych kapci jest taki, że po sfilcowaniu włożyłam jeden kapeć w drugi, wszystko dobrze wyrównałam. Na swoją nogę, <laughs> na swoją stopę założyłam woreczek. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale nie lubię dotykać po prostu takiej mokrej wełny, więc na swoje stopy założyłam woreczki i, e, i takie gołe stopy z woreczkami włożyłam w buty. Ponaciągałam tam, gdzie chciałam, żeby było ponaciągane, czyli przede wszystkim tył pięty i tutaj Ta część, to wszystko sobie ponaciągałam możliwie jak najwyżej. I uwaga, na to wszystko, na te moje mokre kapcie założyłam swoje skarpety. Wyglądało to mega dziwnie, tak jakbym miała jakieś mega opuchnięte <laughs> stopy. Ale powiem Wam, że działa. Uwierzcie mi, jeśli macie zamiar zrobić sobie te kapcie, to naprawdę warto jest się przemęczyć. Być może Wasi partnerzy uznadzą Was za jakichś dziwolągów, ale nieważne. Najważniejszy jest efekt końcowy, tak? I z takimi mm, woreczkami na stopach i skarpetą założoną na kapcie e, pochodziłam sobie mniej więcej godzinę. No i po tej godzinie, kiedy zobaczyłam, że kapeć przyjął kształt mojej stopy, ściągnęłam te skarpety i zostawiłam kapcie do wyschnięcia. Położyłam je po prostu na grzejniku, ale bardzo uważałam, żeby się one jakoś nie spłaszczyły. Cały czas im nadawałam ten kształt, żeby one wysychały w taki, em, w odpowiedni sposób. Jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Dajcie koniecznie znać, czy Wy macie w planach e, dzierganie takich kapci. Uważam, że naprawdę warto. Wzór jest darmowy, włóczkę, nawet tego, tą z Dropsa można dostać za grosze. Jeśli chodzi o mnie, to ja zużyłam dosłownie cztery motki Alaski, także wydaje mi się, że to nie jest dużo. Zamówiłam piąty motek w obawie, że mi zabraknie, ale jednak mi został cały. Tam jeszcze zostały jakieś tam ścinki z tych poprzednich motków, ale naprawdę cztery motki i macie kapcie najcieplejsze na świecie, najwygodniejsze na świecie. Choć jest jeden minus, jeśli chodzi o mnie i płytki, no to te kapcie się ślizgają. To jest chyba jedyny mankament, jeśli chodzi o te kapcie. Kochani, moja córka się obudziła, także koniec zagrywania. Zachęcam Was bardzo cieplutko do dziergania sobie takich kapciochów. Są naprawdę mięciutkie, cieplusie, także myślę, że tej zimy wielu z Was na pewno ogrzałyby stopy. Polecam Wam je bardzo serdecznie. Dajcie koniecznie znać, czy macie je w planach i jakiego koloru użyłybyście do stworzenia takich kapci. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie ze słonecznej Korsyki. Do zobaczenia już niedługo. Buziaki, pa pa!